Cześć wszystkim, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Wiedźmin 2 Zabójcy Królów, gdzie kontynuujemy poszukiwania symbolów śmierci. Idziemy tam, gdzie pokazuje nam mapa. Musimy iść do krypty w lesie i zdobyć sztandar Burej Chorągwi. Także się tam udaję w tym kierunku. Mam nadzieję, że bez problemu będę mógł dotrzeć. O, jaka otwarta przestrzeń. Coś czuję, że może tu coś się wydarzyć albo czekać na nas jakiś przeciwnik. Zobaczę sobie, jak to wygląda na mapie w ogóle. Okej, tędy chyba będę mógł przejść, ale pytanie, czy mogę przedreptać sobie przez tą wodę? I czy jest to bezpieczne, chociaż też nie chciałbym ominąć czegoś, jeżeli tu jest coś do wzięcia. Okej, tutaj też jest takie wejście, przejście przez wodę w sumie. No, zobaczę tylko, gdzie ono mnie prowadzi. Aha, czyli tam to można uznać jakby taki skrót. Dobra, mamy tu jakiś wodospadzik. Myślałem, że czeka na mnie jakaś magiczna nagroda. Ale chyba nie. Czuję się oszukany. Normalnie pierwsza gra, gdzie za wodospadem nie ma nagrody żadnej. Oho, jakieś ruiny. Dobra, tam są jakieś ludziki. Ale jeszcze zanim się tam udam, to sprawdzę, co tutaj jest. Oho, włączył mi się tryb walki. Chyba ktoś za mną biegnie albo... Czy ja wiem, ktoś od góry na mnie czeka? Czai się? Dziwna sprawa. Chyba muszę jednak wrócić tutaj. O kurde. Kaedweński żołnierz, a co on tu robi?
Zrobię ci trzeci gulasz!
Oj, oj, oj. No, muszę tu uważać, bo ich jest aż czterech i do tego jeden tarczownik. Nie chciałbym polec w pierwszej potyczce. No, śmierć frajerom, czyli wam. Ten tu jakieś młynki odpierdziela. Kurde.
Może nie Ardem. Albo spróbuję Ardem w sumie. Może dostać strzała z Ardu, to wytrąci go z równowagi. Oj, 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 oj. Dobra, Ard chyba ma tu lepsze zastosowanie niż Quen.
Zrobię ci trzeci gulasz!
Chociaż też muszę czekać, aż oni będą trochę oddaleni od siebie.
Zrobię ci trzeci gulasz!
Okej. Tego chciałbym się pozbyć najpierw.
Zrobię ci trzeci gulasz!
O, fatality, dobrze. No to jeszcze tylko tarczownik mi został. No właśnie. Ale mnie dźgnął ham jeden.
Zrobię ci trzeci gulasz!
Dobra, to jego się pozbędę tu Quenem. Dobra, i zajdę go od tyłu. Chyba będzie tak najprościej się go pozbyć. Dobra. Kto to w ogóle był i czemu oni mnie ścigają? Coś mi tu śmierdzi. Okej, kaedweński miecz stalowy. Sprawdzę, jakie on ma tutaj parametry. Czarny kaedweński miecz. Kurde, trochę boję się o udźwig Geralta. Bo możliwe, że nam zaraz go zabraknie. Rzucę okiem tylko na te bronie. Czarny kaedweński miecz od 30 do 33, czyli jest gorszy. I tutaj od 23 do 28, no dobra. Czyli mogę go w sumie wyrzucić. Jeszcze tam rzuciłem okiem na ten udźwig, jest 253 kilo udźwigu. Kilo, no. Trochę przesadziłem z tymi kilogramami, chyba że Wiedźmin ma faktycznie jakieś dzikie zdolności i nadludzkie moce do dźwigania. Ja mogę się tu dostać? Nie. Okej, czyli co my tu mamy? Jestem tutaj. Dobra.
Lecimy z tematem. Jakieś jeziorko. Czyżby tu był... Co tu się dzieje? Kto tu jest? A dobra, to oni walczyli z jakimiś utopcami z tego, co widzę i z tego, co zbieram tutaj. Oho. Kto we mnie strzelił? No i dziwna sprawa, bo w ogóle nie widzę tu żadnej osoby, która mógłby we mnie strzelić. O, harpie. Harpie się tu nie spodziewałem. No i pięknie. Dobra, no harpie to chyba są ostatnie potwory, jakich bym się spodziewał tutaj w tym lasku. No ale dobra, skoro już tu są, no to się ich pozbędziemy i przynajmniej będę w stanie mógł wykonać zadanie związane z tymi 60 piórami, bo tego jeszcze nie zrobiłem. A tutaj grosz do grosza, po dwa pióra się uzbiera. Dobra, ale nie zmienia faktu, że jednak dostałem tu jakiegoś strzała. O, proszę. Tutaj się skitrał za drzewem menda. O nie. Okej, nie ma tu żadnego gniazda nekerów albo czegoś w tym rodzaju. Bo widzę, że trochę ich tutaj było. Chociaż dziwnie, bo tak zniknęły nagle. Okej, ale może lepiej, że ich nie ma, bo nie chcę mi się z nimi walczyć. Jakoś też kosmicznie dużo doświadczenia za nie nie dostaję. Koniunkcja sfer. O proszę. Czyżby jakaś książeczka na temat koniunkcji sfer? O tym magicznym kataklizmie mającym miejsce około 1500 lat temu napisano dziesiątki uczonych prac, rozpraw i traktatów. W wyniku tego wydarzenia w naszym świecie pojawiły się niespotykane dotąd gatunki istot, nie mających tu swojej niszy ekologicznej. Reliktami przenikania sfer są m.in. grawiery czy gule, choć elfie podania mówią, że również my, ludzie, jesteśmy przybyszami z tego czasu. Czarodzieje głoszą, że właśnie wówczas ludzkość otrzymała wspaniały dar i zarazem przekleństwo, jakim według nich jest magia.
Okej. Czyli za wszystkim stoi koniunkcja sfer. A gdzie jest ta bura chorągwia, po którą tu przyszliśmy? Czy ja muszę wejść wyżej? Tutaj są jakieś ruiny. Nie wiem czemu, ale mam dziwne wrażenie, że muszę je przeszukać. No, chyba tak. No nic, to czeka nas kolejna wyprawa i przeszukiwania kopalni. Tutaj widzę, że jest ściana dla arb. Okej, dobra. Tego mogłem się spodziewać w sumie. 4 upiory aż, kurde. Dobra. Trochę chyba znikły. Znikły, zniknęły, czyli wracam tutaj i będę mógł z nimi walczyć jeszcze raz, czy... Tak jest. Ale im się życie odrodziło, czy nie? O kurde. Czyli oni startują z zregenerowanym życiem. Co to za oszustwo? Dobra, zaraz zginę. No właśnie, tego się obawiam. Ale nie powinno tak być, że kurde one sobie znikają, regenerują życie i pojawiają się jeszcze raz. W tym samym miejscu. Przynajmniej jeżeli już tak się dzieje, to mam nadzieję, że tam warte jest oczyszczenia ta katakumba. Także idziemy jeszcze raz. Czy tu jest jakaś ścieżka? Jeszcze zerknę, czy w ogóle wejdę tędy na górę? Nie. Ewidentnie to jest pewnie pod ziemią. Krypta w lesie, no w sumie no racja. Raczej krypta w lesie nie będzie na górce, tylko pod ziemią. Dobra, ale i tak jestem ciekaw, co mogę znaleźć tutaj na górze.
Dobra, mam miejsce mocy. Jakiś tojad. Wypadałoby się napić jaskółki przy wejściu. I tak będzie chyba najrozsądniej właśnie zrobić. I rozdam przy okazji punkty doświadczenia, bo chyba dwa poziomy mam teraz do rozdania. Także pójdę w szermierkę, może jakieś zwiększy mi się obrażenia. To tam stoi? Ten kusznik, jeszcze go nie zabiłem? Czy się pojawił jakiś inny?
Nogi ci z życi powyrywam!
Dobra. On ma tylko miecz. No to dobra, wracamy. Sprawdzę alchemię, co jestem w stanie zrobić. Dobra, na kota. Mangusty nie potrzebuję. Puszczyk, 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 dobra. Regeneracja wigoru w walce, no to nie. Jaskółki ze 3 zrobię. Kotów ile jestem w stanie zrobić? O kurde, aż z 15. No to nie, na razie nie. Zobaczę sobie puszczyka. Puszczyka tylko jednego mogę zrobić. Brunatny olej. Krwawienie. Jakiś olej by mi się przydał ogólnie na to. Olej przeciwko upiorom by mi się przydał, który by zwiększył odporność na truciznę plus 20 000%. O kurde. Mangusta. Dobra, mniejsza z tym. Picie eliksirów to zaraz. Albo teraz się napiję w sumie. Puszczyk, regeneracja wigoru poza walką plus 20. Dobra, puszczyka sobie też wezmę. Wypij. Ok, lecimy z koksem. Teraz powinno pójść dużo łatwiej. Ok, zobaczmy tak. Młynek odblokuje zadawanie ciosów wielu przeciwnikom. Dodatkowo przeciwnicy otrzymują 50% obrażeń. O, już 3 talenty mam do rozdania. No to dobra. Lecimy. Młynek. Żywotność plus 25%. Odblokuje możliwość kontrowania ciosów przeciwnika. Żywotność plus 25. Szansa na efekt krytyczny, krwawienie 10. Szansa na natychmiastowe zabicie przeciwnika plus 2. O, to bym w sumie poszedł. Poszedł w to.
Szansa na wszystkie efekty krytyczne plus 5%. No to jeszcze nie, może nagłą śmierć właśnie bym rozwinął. Ok, także idziemy w szermierkę. Czy już jest 21 poziom? Kurde, nawet nie wiem, kiedy to zleciało. Dosyć szybko idzie nabijanie leveli. Być może ma to też związek z tym, że za zadanie są dużo, dużo punktów doświadczenia przyznawane. Ok, tu od razu Quen poleci. I upiory Man.
Giń.
Maszkaro. Ok, uciekamy. Strasznie dużo obrażenia zadają jak na upiory. O właśnie, o tym mówię. Oj, myślałem, że jakoś młynkiem tu wlecę. Ale nie, nie udało się. Czyli podejście numer 2. Chociaż teraz już zapisałem grę tam po rozdaniu punktów, także powinienem szybciej już dotrzeć do tej krypty. Żeby one jeszcze pojedynczo się pokazywały, to by było duże ułatwienie, no ale to nie jest Assassin's Creed, żeby czekać na przeciwnika pojedynczo. Co mi się tu pokazuje? Światło, dobra. Myślałem, że będę mógł sobie coś podnieść. Co, teraz nikt nie chce stąd wyjść? O, dobra. No i mamy cię.
Ale jesteś brzydki.
Dobra, jeden pojedynczo przyleciał, no to będzie dobrze. Dobra, wszystko. Czemu ja nie zadaję mu obrażeń? Może ja złego miecza używam? No właśnie. To ja się nie dziwię, że oni mnie zabijali, jak ja walczyłem mieczem stalowym przeciwko upiorom.
No, kwestia złego doboru miecza i co się dzieje wtedy z Wiedźminem. Normalnie nie możemy sobie pozwalać na dalszym etapie gry na takie niedopatrzenia. O kurde, jeszcze są tutaj upiory. Dobra, co jest do przeszukania? Jakieś grobowce mamy. Rozwijamy. Czyli w grobach musimy poszukać tej chorągwi. Aha, i walczyć z każdym upiorem po kolei, tak? Dobra, co on tu ma do podniesienia? Kloc drewna, ruda żelaza. No, dobra. Rozwijamy następne zwłoki. O, tym razem się nie pojawił upiór. Sukno, dobra. Wydaje mi się, że w tej pierwszej krypcie raczej nie znajdziemy tego symbolu śmierci. To też by było chyba zbyt proste, żeby pierwsza krypta, do jakiej wpadamy, przynosiła już rozwiązanie zadania. Także raczej się nie nastawiałem na to, że będę w stanie tutaj coś znaleźć. Okej, co tu jeszcze jest? Światło, światła nie chcemy. Dobra, pierwsza krypta przeszukana, idziemy do następnej. Następny art leci. O, tu o dziwo nie miałem nic do przeszukania. Tu też nie ma nic. No, skoro to już jest ostatnia, no to tutaj już musi być ta chorągwia. Ale zanim to nastąpi przeszukanie, no to muszę się pozbyć tych upiorów.
O, tu jeszcze jest korytarz. Dobra, czyli to niekoniecznie musi być ostatnia krypta do przeszukania. Okej, są jakieś zapiski. Czyli być może, że tu jest częściowo to, czego szukamy, albo jakaś wskazówka, gdzie mogę znaleźć tą chorągwię. Także zaraz sobie to przeczytam. Okej, co my tu mamy? Zapiski badacza Dzikiego Gonu. O kurde. Jakieś zapiski Dzikiego Gonu. Badanie Dzikiego Gonu poświęciłem całe życie. I bez samochwalstwa rzec mogę, że przeczytałem wszystko, co było do przeczytania na ten temat. A co więcej, widziałem upiorną galopadę na własne oczy aż trzykrotnie. Za drugim i trzecim razem udało mi się przeprowadzić szybkie pomiary, zaś materiał z obserwacji poddałem drobiazgowej i wieloletniej analizie. Na podstawie wiedzy i doświadczenia wysnułem druzgocący wniosek. Jestem pewien, że za gonem stoi straszliwa i obca siła. Umysł całkowicie szalony, ale jednak umysł, a nie czysty chaos. Z całą stanowczością utrzymuję, że upiorni jeźdźcy są wysyłani przez kogoś lub coś, a za ich poczynaniami stoi plan. Ciekawe. Ciekawa taka informacja jest, zwłaszcza w perspektywie trzeciej części gry, gdzie Dziki Gon będzie w sumie głównym przeciwnikiem. Ale dobra, na razie zbieramy sobie informacje na temat Dzikiego Gonu. Tam sporadycznie będzie stawał na naszej drodze, ale to nie będą jakieś duże starcia. A teraz szukamy tej burej chorągwi. No co jest? Czemu nie mogę przeszukać? Czyżby nic tu nie było? Okej, no dobra, no to idziemy dalej. Same te rudy żelaza, zaraz będę przeciążony, bo one w sumie ważą po kilogramie za sztukę. Odruciane sznury. No ewidentnie nie jest to szczęśliwy dzień Geralta. Tratwa, ruda żelaza, dobra. Jeszcze chyba dwie krypty zostały do przeszukania.
Czyżby to było to? Jako przy jedynych zwłokach pali się jakaś świeczka, to może być to. O proszę, to wygląda jak jakiś wampir w ogóle. Co to jakieś świeże zwłoki, dziwne w ogóle. Dlaczego to tak w ogóle wygląda, a nie inaczej? Ciekawe, ciekawe, kto to jest w ogóle, ma naślady na rękach, jakieś zadrapania. Ale to ewidentnie jakieś świeże ciało jest. Dobra, tu nic nie było. Myślę, że tu zakończymy te poszukiwania. W następnym odcinku będziemy kontynuować poszukiwania Burej Chorągwi, żeby trzymać się tych 25 minut na odcinek. Ja dziękuję Wam za uwagę, no i zapraszam jutro na kolejną część przygód i poszukiwań. Także dzięki za uwagę. Widzimy się jutro. Na razie. Cześć.